Witam, zrobimy sobie test bezpiecznika termicznego w reduktorze. Reduktor zazwyczaj jest na takim wężu dobrej jakości. Poddamy sobie go temperaturze. Muszę sobie trochę rękę wziąć. Wąż jest z samogasnącego kauczuku firmy Celfast, polecam. Jak ściągnę palnik, to on gaśnie. Ale nawet jeżeli pożar by dalej trwał, zawór kulkowy zablokuje na pewno. Ten materiał tutaj jest zrobiony, ten plastyk nam tutaj ferć. I gdy on osiągnie temperaturę 92 do 100 stopni, rozgrzeje się, to ulega roztopieniu. O, tu widać wyraźnie na filmiku. O. I on w tym momencie, jak się roztopi, zamyka tutaj ten wypływ gazu. Tu